Hej, hej! Witajcie w najnowszym odcinku. Na dzisiaj przygotowałem dla Was dwa razy świąteczne odliczanie. No, ciekawe, no święta za nami, ale kto powiedział, że nie można powtórzyć super wyniku Eweliny? Dlaczego nie? <laughs> Trzeba próbować. <laughs> No dobra, moi drodzy. Przy okazji, Ewelinko, jeszcze raz Ci gratuluję takiej ekstra wygranej. I jakby ktoś nie wiedział, to warto zajrzeć na kanał Eweliny Beauty Świat. Na razie ma przerwę, taką ową, ale no, wygrana przednia. No dobra, moi drodzy, szukamy prezentu i lecimy z tym. I mamy skarpeta. Sanie, może wam trochę przybliżę, żebyście coś widzieli. O. Chyba będzie dobrze widać wszystko. Choinka. Świeca. Kominek. Gra numer 6. Rękawica. Gra numer 7. Renifer. Gra numer 8. I mamy prezent. No i proszę, można, trzeba chcieć po prostu. Gra numer 9, moi drodzy. Mamy bałwanek, gra numer 10. Mamy kożuch. Przechodzimy do gry numer 11. I mamy skrzat, gra numer 12. Gwiazda. Kto pamięta, że w ostatnim świątecznej zdrapce 2 lata temu to się gwiazdy szukało, nie prezentu właśnie. Tylko że zdrapka była za 10 zł. Gra numer 14. Sople. Gra numer 15. Kula. Gra numer 16. Mamy ciuchcie. Gra numer 17. Mamy trąbkę. Gra numer 18. Mamy czapkę. Gra numer 19.
I mamy szyszki. Co tam dalej jest? A, to już 19. <laughs> Okej. Gra numer 20. Mamy stroik. Gra numer 21. I mamy kartka. Gra numer 22. I mamy piernik. Gra numer 23. I mamy dzwonek. Gra numer 24, ostatnia. Czy będzie prezent? O, chyba nie będzie. <laughs> Mógłby być, mógłby być. No dobra, to sprawdzamy, moi drodzy, co mamy pod tym prezentem. A pod prezentem mamy 25 zł. No ładnie, ładnie, pięknie. Piękny wynik. No dobra, moi drodzy. Mamy dwie zdrapki. To lecimy. Gra numer 1. Szukamy oczywiście prezentu. Gra numer 2. Kominek, było blisko. Gra numer 3. Renifer. Gra numer 4. Kula. Gra numer 5. Kożuch. Przechodzimy. Gra numer 6. Choinka. Gra numer 7. Mamy sople. Gra numer 8. Świeca. Gra numer 9. Bałwan. Gra numer 10. I mamy lizaka. Gra numer 11. Mamy czapkę. Gra numer 12. Gwiazda. Gra numer 13. Skrzat. Gra numer 14. Ciuchcia. Pod 15 mamy sanie. No dobra, jeszcze parę gier zostało. Numer 16. Trąbka. Numer 17. Oj, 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 łyżwa. Gra numer 18. Dzwonek. Gra numer 19. Skarpeta. Gra numer 20. Rękawica. No dobra, 4 gry. Gra numer 21. Piernik. Gra numer 22. Kartka. Gra numer 23.
I mamy stroik. No nie tego szukamy, szukamy prezentu. Czy będzie tu prezent? A mamy, niestety, mamy anioła. <laughs> Niestety, niestety, moi drodzy. No dobra. To podsumowanie, moi drodzy. Wygrała jedna zdrapka z jednym prezentem, czyli połowa, można powiedzieć, odzyskana. Dziękuję za oglądanie i miłego dnia Wam życzę całego oczywiście i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!